Poznaliśmy się na studiach na Politechnice Łódzkiej, na Wydziale Chemicznym. Po studiach zaczęliśmy pracę
W Zakładzie Chemii Gospodarczej
ja jako analityk chemiczny, a mąż.
na produkcji.
I tak to się zaczęło. Po kilku latach jednak ta praca nie była takim moim odzwierciedleniem tego, co mi w duszy grało. Natomiast jak gdyby punktem zwrotnym były narodziny naszych bliźniaków i wtedy powstała oficjalnie marka Do Cafe Handmade, która dała nam wolność i niezależność. Dzięki temu poczuliśmy, że możemy robić to, co kochamy, z tym, kogo kochamy. Każdy produkt traktujemy jak nasze dziecko, które opuszcza gniazdo i idzie do nowego domu. Kiedy klienci przysyłają zdjęcia naszych stolików czy innych wyrobów, flagowym produktem jest stolik, ale oprócz tego mamy też wieszaki, zegary, lustra, tace dekoracyjne. Wszystko, co robimy, robimy naszymi rękoma. Inspirujemy się głównie naturą. Patrzymy, jak ona się zmienia, jak ona się rozwija i przez to próbujemy ten minimalny egzemplarz danej natury przełożyć do wnętrza każdego domu. Żeby chronić swoje zdrowie, do pracy z żywicą, której opary są toksyczne, zakładamy kombinezony. Dodatkowo bardzo ważne jest, by mieć na sobie maskę z odpowiednim filtrem. Po obróbce mechanicznej drewna, którą głównie zajmuje się Kamil, trafia drewno do pracowni, gdzie jest wylewane żywicą epoksydową. Sama żywica jest syntetyczna, jest bezbarwna. W celu podkreślenia koloru dodajemy różnych barwników. Używamy bardzo odważnych, dynamicznych i wyrazistych kolorów. Staramy się przez to podkreślić naturalny wygląd drewna.
W głowie mamy jakiś pomysł i wizję, jednak nigdy do końca nie jesteśmy w stanie przewidzieć efektu końcowego. Każdy nasz klient wie, że ma jedyny w świecie egzemplarz, którego nie jesteśmy w stanie nawet my powtórzyć. Mieliśmy dosyć tej powtarzalności, która otacza nas dookoła. Po nieudanych próbach, moją determinacją i uporem postanowiliśmy, że jednak uda nam się i stworzymy ten pierwszy nasz stół. Był pot, był płacz, ale no w końcu po wielu próbach udało się i pierwszy stolik powstał. Ktokolwiek, kto to ogląda, ma w sobie chociaż cząstkę jakiejś iskierki, która go nakręca, zaskakuje i wydaje się, że jest to beznadziejny pomysł na życie, ale jednak ma to ciepło w sercu i to go kręci i, i daje mu jakąś radość, to nie powinien nigdy tego ignorować, tylko w to iść i ciężką swoją pracą robić to, co się kocha. A jeśli się ma jeszcze kogoś, z kim się to robi, no to już jest pełnia szczęścia. Odbiorcami naszych produktów jest klient świadomy, który rozumie słowo i całą ideę handmade. Wie, że jest to produkt wyjątkowy, unikatowy, stworzony dla niego i pod niego.
Tworzymy.
Świadomie, tu i teraz. Jesteśmy dla siebie, dla naszych klientów, to oni nas motywują, są naszym motorem napędowym.
Jesteśmy wolni.